Dzień dobry, dzień dobry kochane byki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na horoskop od 1 do 10 grudnia 2021. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną informacją i wskazówką dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje na wróżbę, należy wcisnąć na rodzaj wróżby i wtedy dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny w danym dniu. Ale również może zdarzyć się tak, że tych godzin wolnych nie będzie. To znaczy, że ten dzień już jest zajęty i musicie iść po prostu do innej daty. Do skutku przechodzicie do kolejnych dni, aż te godziny wolne się nie pojawią. Czas podany jest według polskiej strefy czasowej. Ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju lub innego kontynentu, ten czas trzeba sobie przeliczyć na polską strefę czasową. Ja z kolei dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście. Oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów. I przypominam, osoby, które oglądają mój kanał, a jeszcze nie zasubskrybowały, gorąco zachęcam, nie zapomnijcie wcisnąć suba i dzwona, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A póki co zobaczmy, co będzie się działo w finansach u byka na miesiąc grudzień od 1 do 10. Już patrzymy. Byki planują od czegoś odejść. Odejść od blokad. I bardzo dobrze, kochani, tu po prostu praca ze sobą, medytacja i odnalezienie tak jakby siebie. Być może po prostu jesteście w jakiejś pułapce, że oszukujecie samych siebie, albo ktoś was oszukał i z tego powodu jesteście w tej bombce blokad, tak? Czujecie się rozczarowani, co niektóre osoby, ja rozumiem, bo mogły stracić dużo majątku przez pandemię, tak? I tutaj po prostu jest to oszukanie, rozgoryczenie. No i co dalej, tak? Co dalej? Dociągniemy. Też uważajcie, by was ktoś w tej pierwszej dekadzie nie oszukał, tak? Czy żebyście nie natknęli się na złodzieja. Zwróćcie uwagę, żeby na portfele, tak, żeby nikt Wam tutaj nie podwędził pieniędzy czy dokumentów, tak? To jest ważne. No ale zobaczmy. Też ta karta mówi niekoniecznie o oszustwie, o sprycie, o przebiegłości, więc może tutaj właśnie odejście od tych blokad, żeby być przebiegłym. I chyba bardziej o to chodzi, bo tutaj pokazują się karty, moi kochani, nowego początku, czyli odejście od tych blokad. Niektóre osoby mogły mieć też problemy ze zdrowiem, mogły być na jakimś zabiegu i tu też możecie czuć się w ten sposób, że nie tak miało być. Ale słuchajcie, macie prawo do marzeń i tutaj po prostu będziecie realizować te marzenia. Być może będzie Wam pomocna jakaś kobieta, lub też ta kobieta może Was tutaj naprowadzać na jakieś marzenia i obiecywać wiele rzeczy, ale może też Was, może dużo mówić, tak? Może dużo mówić, a może być właśnie w związku z tym to rozczarowanie, czyli tutaj zachować szczególną ostrożność, by ktoś Was po prostu nie oszukał. To może być kobieta, ale również kobieta, jak i mężczyzna, albo Wy sami się tutaj w jakimś biznesie oszukujecie, czujecie wypalenie, tak, że nie tak miało być. Ale słuchajcie, ze względu na to, co tutaj się wydarzy, może to miało tak być, że Wy tak się czujecie, ale to doprowadzi Was do nowego projektu. Więc może nie ma tego złego, tak? Projektu i karty mówią, żeby działać szybko, bo teraz czujecie wypalenie, rozgoryczenie, taki niesmak, tak? Jak ona, czy on mógł i tak dalej. Ale pomimo to, że jest tu słońce, ale to słońce właśnie może przy tych negatywnych kartach mówić o takim wypaleniu, straceniu energii. Ale wy macie się nie oglądać, tylko po prostu od tego odejść. Odejść od tego wszystkiego i zacząć działać. Mieć nowe marzenia, pójść w nowe marzenia. Więc tak to tutaj, kochani, wygląda. Zobaczymy teraz, co tu nam karty pokażą, jeśli chodzi o uczucia dla byków, tak? Uczucia, byk, uczucia, byk. Od 1 do 10 grudnia 2021. Uczucia. No właśnie, dzięki tym doświadczeniom, które się wydarzyły, to jest też taka wycieczka w głąb siebie. Coś mieliście być może do przerobienia. I tu też Dotykanie głębi. Może też z kimś spotykacie się potajemnie, może są potajemne rozmowy, tak? Ale to są takie rzeczy ukrywane, dużo niejasności i wy będziecie teraz dążyć do tego, by wiele rzeczy wyjaśnić, dążyć do prawdy i zgody z samym sobą również. Niektóre osoby będą podejmować naukę, być może jakieś kursy. Niektóre osoby ukrywają swoje uczucia związane z miłością i będą chciały, może myślą o odejściu, odcięciu się od ukrywania, a po prostu by wszystko było lojalne, by było... Dużo też analizujecie, ale też będziecie wiele rzeczy odcinać, tak? Nie będzie już sentymentów. Wy macie dość tutaj tkwienia w tej niepewności, w tej, jakby powiedzieć, czarnej dupie. <laughs> Dobra, dociągniemy. No właśnie, jest to rozczarowanie. To jest też rozczarowanie być może z miłością, jak i z biznesem. Może to były jakieś wspólne plany nad jakimś projektem. Co niektóre osoby mogą podejmować decyzję o rozstaniu. Niektóre osoby będą mówiły otwarcie, że chcą zalegalizować związek. Więc tutaj też takie walka. Walka też z samym sobą, walka może kłótnia też z partnerem, ale dużo też to spowoduje wyjaśnienia, tak? Dużo, tak, i tu będziecie szli po sukces, tak? Czyli sprawy pójdą do przodu. Niemniej też trzeba się uzbroić w cierpliwość. To, co zasiejecie, będziecie w przyszłości zbierać tego plony. Niemniej też nie walczcie sami z sobą. Tutaj po prostu faktycznie trzeba te rzeczy i te sprawy uporządkować, tak? By nie było tego rozczarowania. I głównie skupcie się na sobie, na swojej głębi. No jeżeli wyczuwacie jakieś oszustwa, no to też może co niektóre <laughs> osoby będą wynajmować detektywa. Tu może też taka być sytuacja. Niektóre osoby chcą odejść, uciec, po prostu rozwiązać związek i wyjechać, tak? Zmienić nawet kraj, zmienić swoje życie diametralnie, całkowite zmiany. No i takie właśnie rozgoryczenie, tęsknota i pójście w głąb siebie, co ja mam zrobić, w jakim kierunku iść. I powiem tak, tu jest dużo rozgoryczenia po przeszłości i wy tą przeszłość musicie zostawić, bo tu nie widzę na razie uczuć. Tu jest dużo analizy, rozliczanie samej siebie. Rozliczanie, że co by było, gdybym zrobiła tak, ale tu i tak tylko był romans, tak? Więc zostawcie to, zostawcie to. Jeżeli faktycznie Liczyliście na coś więcej lub liczycie, to na razie zdystansujcie się do tego związku, bo tu no oczywiście trzeba mówić o tym, co myślicie, co czujecie. Możecie o tym powiedzieć, ale nie naciskajcie, nie próbujcie niczego przyspieszyć, tak? Po prostu. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy, bo być może ta osoba nie jest gotowa jeszcze na taki otwarty związek, na to, co wy byście chcieli i oczekiwali. A przez taki nacisk i wymuszanie możecie po prostu tą osobę stracić. Więc tutaj umiarkowanie, ale należy mówić też to, co byście chcieli, oczywiście, ale nie naciskając. No i zobaczmy teraz karty ogólnie, co nam powiedzą karty Lenormand w energiach ogólnych i zdrowiu na ten termin od 1 do 10 grudnia 2021. Słuchajcie, no wypadły mi te trzy karty, więc pozytywne myślenie o uczuciach, jak i również o pieniądzach, bo to może też właśnie tutaj, jeżeli będziecie mieli wątpliwości, może się to odbijać na waszej energetyce, tak? I skupienie się na sobie, na śnie, bo wy też mało się wysypiacie. Zwróćcie uwagę też na poziom cukru. Pozytywne myślenie, medytacja, skupienie się na sobie, na swoim ciele, na swojej duchowości. Tu mogą być pieniądze, ale też tak jakby albo uczucia, tak? Bo ta karta też może dotyczyć pieniędzy lub uczuć. Tu macie jakieś wątpliwości, rozgońcie te chmury, zacznijcie myśleć pozytywnie, a wtedy no, księżyc może spełnić wasze marzenia. U pań, drogie panie, zwróćcie uwagę na cykle miesiączkowe, bo tutaj może coś się zadziać, może warto pójść do ginekologa. No i ciało ogólnie, jak i u pań, jak i u panów, ciało, czyli zwrócenie uwagi na to, jak wygląda, może jakaś metamorfoza, może pójście do jakiegoś spa, na siłownię, gdziekolwiek, czy nawet do fryzjera. Lub kupcie sobie coś, po prostu zróbcie sobie sami prezent. No ale ciało to też układ immunologiczny, tak? Czyli uzupełnienie suplementów diety, tak? Witamin. No i zobaczmy teraz, co nam powiedzą karty rady dla byka od 1 do 10 grudnia 2021. Karty rady. Zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. Sorry. Medytacja, czyli to, co powiedziałam. Czas dla samego siebie, pomedytujcie, no macie taki czas rozliczeń, czas, no może rozliczenia też koniec roku i rozmyślanie, jak spędzicie święta i tak dalej, tak? I co to będzie i jak to będzie. I tutaj właśnie jest dużo tej analizy, ale przez tą analizę też Możecie mieć problemy ze snem, tak? Czyli też pomedytujcie, myślcie pozytywnie o tym, co się wydarzyło, że to coś miało Was nauczyć lub ktoś. Współczuj innym. No właśnie, może nawet jeżeli ta osoba Was skrzywdziła, to może dlatego, że wcześniej kiedyś była skrzywdzona również, tak? Współczuj, współczuj, ale jednocześnie skup się na sobie. I to, co będziesz wysyłać, jakie będziesz wysyłać energię do innych, to to do ciebie będzie wracać. To będzie po prostu takie lustro, odbicie lustrzane. Będziesz przyciągać takie zdarzenia i takie osoby. Więc tak to wygląda, moje kochane byczki. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Przypominam o Waszej aktywności. Udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie, oczywiście subskrybujcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. I ja Wam życzę udanej dekady miesiąca, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, zdrowia tego fizycznego, psychicznego i duchowego, pozytywnego myślenia. Ja Wam wysyłam moc pozytywnej energii. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Ściskam Was i buziole. Pa! Do następnego razu.